No witajcie. Jestem w Los Angeles. Przed chwilą e, zwróciłem samochód. Zdążyłem w czasie, się, zmieściłem się w czasie. Tylko teraz mam mały problem, bo... Znaczy żaden problem, ale muszę sobie jakoś przeorganizować czas. Eee, czeki, e, e, meldunek w hotelu jest o godzinie piętnastej, a jest w tej chwili po dziesiątej, więc no muszę gdzieś pójść, coś zrobić. Nie miałem czasu nawet ani możliwości się przebrać po podróży. Śniadania nie jadłem, bo spieszyłem się bardzo. Praktycznie ta dzisiejsza droga yy, Santa Barbara do Los Angeles, pomimo że była o wiele krótsza, to mi się o wiele bardziej dłużyła. Wiadomo, dzień wcześniej po takich widokach to była to przyjemność, nie podróż. Normalnie jeżeli podróżujemy, to cały czas nam noga ucieka na gaz, a tutaj było odwrotnie. Noga uciekała na hamulec i właściwie podróż yy, jedynką to jest jak, jak zwiedzanie muzeum, tylko zamiast eksponatów macie yy, no, piękno natury. Ja wiem, podniecam się bardzo, ale gdybyście tam byli ze mną, na pewno byście zrozumieli, dlaczego tak to przeżywam. Dobra, muszę, tak jak mówiłem, szybko przeorganizować sobie czas, gdzieś pójść, coś zrobić, coś zobaczyć, nagrywać, wysyłać. No, szkoda czasu, tym bardziej, że jak się zamelduję o piętnastej, no to czasu niewiele będzie, bo siedemnasta trzydzieści się ściemnia. Dlatego dosyć gadania, biorę komórkę w rękę i organizuję sobie czas. Do usłyszenia, do zobaczenia. Właśnie minęliśmy Sunset Boulevard, jedna z najbardziej znanych ulic. Na pewno widzieliście ją nieraz w filmie. Graniczy bezpośrednio z Hollywood, a już niedaleko jestem od Alei Gwiazd, którą się przejdę razem z wami. To, co widzicie, to Hollywood Boulevard.
No nie jestem zaskoczony, bo spodziewałem się, że nie będzie to widok typu wow czy D urywa. Ale to słyszałem od wielu ludzi, że Los Angeles to nie jest jakieś miasto do zwiedzania, do zachwycania się architekturą, czy nawet e, przyrodą. No bo no zobaczcie, no fajnie, bo kwitną wiśnie, czy to jabłonki, nie wiem, ale obojętnie jakieś owocowe drzewa. Palmy sięgające do nieba, które prawie nie mają liści. No ale no jest to <laughs> ulica znana na całym świecie, znana z filmów. W zależności od tego, jaki okres e, tego miasta wziąć pod uwagę, to różnie tu bywało, i ładnie, i brzydko. E, I panienki lekkich obyczajów tu przyjmowały. No różnie, zresztą w Nowym Jorku było podobnie. W tej chwili miejsce, które jest najbardziej znane na świecie, jeśli chodzi o Nowy Jork, czyli tak zwane skrzyżowanie świata, czyli tam Times Square, to było kiedyś siedlisko rozpusty domów publicznych, no zwykłych burdeli i tanich e, knajp. Teraz jest to no, wspaniałe miejsce, jeśli chodzi o architekturę, o w ogóle mm, nigdzie nie zobaczycie takich reklam jak na Times Square, ale okej, jestem w Los Angeles, nie w Nowym Jorku, więc no chciałbym wam coś więcej powiedzieć na temat miejsca, w którym jestem, ale cóż tu opowiadać, no. Powiedziałbym, że jest nudno. W hotelu byłem koło dziesiątej i w związku z tym, że dopiero o piętnastej można się zameldować, wyszedłem na miasto, no i w hotelu będę o siedemnastej. <laughs> No tak mam, że jak już idę, to na całość. Po tych siedmiu godzinach oglądania Los Angeles, no nie mogę powiedzieć, że jestem zawiedziony, bo nie oczekiwałem niczego specjalnego. Jadę teraz yy, z Uberem do hotelu. Mój kierowca ma na imię Brian. Będziemy za kilkanaście minut i tak się zastanawiam, co robić, czy Gdzie iść i czy iść w ogóle, bo no takie to trochę wszystko kiczowate jest. Yy, przeszedłem się tymi głównymi bulwarami, najbardziej znanymi z filmów dokumentalnych, fabularnych. Wszystko mi się wydaje takie kiczowate. Nawet yy, wchodzisz do knajpy, no to jest takie trochę jak pokazują w filmach, ale jeszcze bardziej. Siadasz przy barze, chcesz coś, czegoś się napić i obok ciebie siadają jakieś panie i od razu zachodzisz w głowę, czy to są prostytutki, czy one tylko tak wyglądają. No, <laughs> bo patrząc na ulicach, kobiety są bardzo odważne. No nie, oczywiście nie <laughs> sprawdzałem tego, one też niczego nie proponowały, bo jest biały dzień. Być może dziewczyny przyszły się zabawić, napić się. A propos napić się. Drinki, jakie tutaj, tutaj serwują, są <laughs> wielkości weków do robienia ogórków kiszonych. Czyli jak zamawiasz margaritę, czy tam... Dobrze mówię, <laughs> bo margarita też jest pizza. Zamawiasz <clears throat> jakiś tam drink, to przynoszą, nie mi, ale widziałem, jak przynosili. No takie coś, co przypomina słój, na cienkiej nóżce, aż strach, że, że ta nóżka się załamie. I piją te wielkie drinki głównie panie, które są podobnych rozmiarów. No cóż, no widać lubią. Być może te drinki są dobre. Ja póki co poprzestaję na piwie. E, najbezpieczniej. Przed chwilą zjadłem obiad. No jak w Stanach to co? Burrito. No nie jadam tutaj ichnych e, potraw, bo ja twierdzę, że nie ma czegoś takiego jak typowa kuchnia amerykańska. Podobnie jak typowa kuchnia angielska. E, za chwilę będę w hotelu. Chciałbym jeszcze nagrać wam taki film, gdzie opowiem trochę może nie o samej mojej podróży, ale o tym, on będzie dedykowany do osób, które mówią mi, komentują, że chciałyby podróżować, ale z różnych względów, również tych, a może głównie tych finansowych, nie robią tego. Więc podpowiem kilka chwytów marketingowych, <laughs> w cudzysłowie, co robić, żeby, żeby zaoszczędzać na podróżach, co zrobić, żeby mieć darmowe bilety na samoloty. Tak, jest to możliwe, bo przykładowo za bilet do Los Angeles i z powrotem, i to nie jakimiś tam liniami dziwnymi, bo one nie kursują na takich długich obszarach, na takich dalekich obszarach, tylko lotem naszym narodowym zapłaciłem siedemset złotych. Normalnie zapłaciłbym ponad trzy tysiące, a tak właściwie to nie płaciłem za bilet, tylko za opłaty yy, lotniskowe plus Ale świeci. Plus podatki. Natomiast bilet jest darmowy. Tak samo no, jest wiele sposobów, żeby płacić o wiele mniej za hotele, za, za podróże, no, za wszelkiego rodzaju atrakcje. O tym opowiem już, jak będę w hotelu. Na razie. Dzień dobry. Właściwie u Was dobry wieczór, bo dziewięć godzin różnicy w czasie. Słuchajcie, miałem wczoraj <clears throat> wrzucić coś na temat podróży, jak je organizować, jak oszczędzać, ale po tygodniu chyba kryzys nastąpił związany z jetlagiem, czy różnicą czasu. I położyłem się na łóżku, zasnąłem, obudziłem się o piątej trzydzieści tutaj, gdzie normalnie sypiałem po cztery, pięć, sześć godzin, bo budziłem się o trzeciej, czasami przed trzecią w nocy. Także z nagrania e, nici, ale nic straconego, na pewno to, na pewno to zrobię i mam nadzieję, że skorzystacie z moich rad. E, jestem w lobby hotelowym. Do godziny dwunastej e, muszę się wymeldować, czyli pozostało mi jeszcze trzy i pół godziny, więc chciałbym jeszcze ruszyć na miasto. I co zauważyłem tutaj, na co zwróciłem uwagę, to no trochę się przewija tutaj ludzi przez to lobby, ale sami e, Koreańczycy, Chińczycy, Japończycy, nie wiem, nie rozróżniam ich, w każdym razie rasa żółta. Podejrzewam, że właścicielem e, jest również jakiś Azjata i przyjeżdżają tutaj wycieczki właśnie z krajów azjatyckich. A że wiadomo, że ta, ta kultura, kultury ogólnie azjatyckie bardzo się jakby, brakuje mi słowa, utożsamiają ze sobą, ze swoją kulturą właśnie. Dlatego też no właśnie obserwują mnie panowie przy wejściu. A hotel ogólnie, jak się wejdzie, pierwszy, pierwsze wrażenie, no to wow, żyrandole jak w operze. Może zobaczycie, o właśnie, meble a la Ludwik czterdziesty dziewiąty. Proszę bardzo. Wielkie wazy z kwiatami.
Złote obramowania drzwi. Wszędzie jakieś takie ala zabytkowe meble. Ale widać, że hotel swoją świetność ma już trochę za sobą. Teraz ki-, kilka wpadek jest. Jedna taka, że, e, no, chciałem coś obejrzeć i nie ma pilota. Pilot jak w latach osiemdziesiątych. Miotła <laughs> i blisko siedzenia ekranu. Zadzwoniłem do recepcji. Pan powiedział, że postara się coś z tym zrobić, no i oczywiście nic nie zrobił. Chyba że ja zasnąłem, a oni stukali, nie słyszałem. Jeżeli tak, to, to wracam honor. Dobrze. Gadanie gadaniem. Wzywam Ubera, jadę jeszcze gdzieś coś popatrzeć, bo zostało mi trzy i pół godziny, niewiele. Odlot mam o godzinie szesnastej piętnaście. Czyli no akurat tak, wymelduję się stąd, pojadę na lotnisko, będę miał jeszcze trochę czasu. dwanaście godzin lotu, dziewięć godzin różnicy czasu pomiędzy Stanami a Polską. Więc w domu będę czasu polskiego grubo pod wieczór, bo jeszcze z Warszawy muszę dojechać na parking, muszę się tr-, transfer na parking, zabrać swój samochód i do domu. Powiem wam, że wyjazd bardzo udany, pomimo tego, co w, no, tych nudnych rzeczy w Los Angeles, ale nie bardzo liczyłem tutaj na jakieś wielkie atrakcje. Właściwie leciałem do Los Angeles tylko dlatego, że takie miałem połączenie samolotowe. Do San Francisco, gdybym chciał lecieć, no to zapłacić, zabuliłbym trzy i pół tysiąca, więc pff, dziękuję bardzo. I wam również dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Każdy orze jak może. Można zarabiać pozując do zdjęć.
I tak kończy się przygoda ze Stanami Zjednoczonymi. Właśnie jestem w samochodzie, jak zwykle Uberem. Jadę na lotnisko w Los Angeles i o szesnastej piętnaście samolot startuje, dwanaście godzin lotu, plus dziewięć godzin zmiana czasu, około pięć godzin jazdy samochodem. Wieczorem w niedzielę będę w domu. Po wylądowaniu na lotnisku jeszcze się do Was odezwę. Dziękuję wszystkim bardzo za, za towarzystwo, no tak jak zawsze. Dzięki za, za to, że się odzywaliście, że nawet udało mi się z kimś porozmawiać przez telefon, złożyć życzenia. Cały wyjazd uważam za bardzo udany, szczególnie jeśli chodzi o San Francisco, które jest wspaniałym miastem. Zachęcam wszystkich naprawdę, jeżeli będziecie się wybierać do Stanów Zjednoczonych, biorąc pod uwagę Los Angeles, San Francisco lub New York, zdecydowanie na pierwszym miejscu stawiam San Francisco ze względu na architekturę, na ludzi, na widoki. No nie, nie będę nudny, nie będę się powtarzał. Najlepsze miasto, jakie do tej pory widziałem. Zaraz po tym jest Nowy Jork, który również zrobił na mnie ogromne wrażenie, ale z innych powodów. To jest miasto takie bardzo monumentalne, wielkie, typowo amerykańskie. Jak tam Amerykanie mają wspólnego coś z Rosjanami, musimy mieć wszystko naj, największe, najdłuższe, najszersze, wszystko naj. I taki właśnie jest Nowy Jork. W Nowym Jorku jest również dużo muzeów, które warto odwiedzić. Jedno z największych na świecie zresztą. Metropolitan Museum jest coś wspaniałego, tam, tam trzeba być, będąc w Nowym Jorku. Ale znowu wrócę do Nowego Jorku. Okej, kończę e, nagrywanie. Widzimy się na Okęciu w Warszawie. Póki co dziękuję za towarzystwo. Na razie. Kochani, jestem już na miejscu, wylądowałem na Okęciu. Walizki odebrane czekają na mnie.
Za chwilę transfer na parking, wsiadam do swojego samochodu i do domu. Jak to mówią mądre przysłowia, wszędzie dobrze, w domu najlepiej. Za jakieś pięć godzin, może ponad, to zależy jaki będzie ruch, będę w domu. Serdecznie Wam wszystkim dziękuję za wspólną podróż. Pozdrawiam gorąco i do zobaczenia, mam nadzieję, w maju w Indonezji, na Bali. Pozdrawiam Was wszystkich. Do zobaczenia.